Święty Franciszek z Asyżu, jeden z najbardziej znanych i ukochanych świętych Kościoła katolickiego, urodził się w roku tysiąc sto osiemdziesiąt jeden lub tysiąc sto osiemdziesiąt dwa w Umbrii w środkowych Włoszech. Jego rodzinnym miastem było Asyż, niewielkie, lecz prężnie rozwijające się miasteczko, które w tamtym czasie tętniło handlem i życiem społecznym. Franciszek otrzymał na chrzcie imię Giovanni, ale jego ojciec, Pietro Bernardone, kupiec zajmujący się handlem suknem, nazywał go Francesco, czyli Francuzik. Przydomek ten wziął się prawdopodobnie z fascynacji ojca kulturą Francji, w której często przebywał w interesach. Franciszek dorastał w rodzinie zamożnej, która zapewniała mu wygodne życie i beztroskie dzieciństwo. Jego ojciec pragnął, aby syn przejął handel i rozwijał rodzinny biznes. Jednak młody Francesco nie miał zamiłowania do kupiectwa. Bardziej interesowały go zabawy, muzyka i towarzystwo rówieśników. Był pełen energii, otwarty i towarzyski. Przyciągał ludzi swoją charyzmą, humorem i radością życia. Asyż, w którym dorastał, był miejscem dynamicznym, pełnym kontrastów między bogatymi kupcami a biedniejszymi mieszkańcami. Franciszek, wychowany w dostatku, początkowo nie zwracał uwagi na cierpienie ubogich. Fascynowały go raczej rycerskie ideały. Marzył o wielkich czynach, wojnach i sławie. Chciał zostać rycerzem i zdobyć uznanie w bitwach. Jego młodość upływała więc na hucznych spotkaniach, ucztach i planach, które bardziej przypominały marzenia o ziemskiej chwale niż o świętości. Znany był z hojności wobec przyjaciół i zamiłowania do wystawnego stylu życia. Często organizował zabawy i sam był duszą towarzystwa. Był pełen uroku i wdzięku. Ludzie widzieli w nim młodzieńca, który ma przed sobą świetlaną przyszłość. Jednak już wtedy dało się dostrzec jego wewnętrzną wrażliwość i dobroć. Choć żył beztrosko, potrafił podzielić się z potrzebującymi, nawet jeśli robił to bardziej odruchowo niż świadomie. W wieku około dwudziestu lat Franciszek wziął udział w konflikcie zbrojnym między Asyżem a sąsiednią Perugią. Wojna ta zmieniła jego życie. W tysiąc dwieście drugim roku w jednej z bitew został pojmany i trafił do niewoli. Spędził tam około roku. Czas ten był dla niego trudnym doświadczeniem, które zaczęło budzić w nim pytania o sens życia. Choroby, cierpienia i konfrontacja z brutalnością wojny zachwiały jego wcześniejszymi marzeniami o sławie rycerskiej.
Po powrocie do domu próbował wrócić do dawnego stylu życia, ale coś w nim pękło. Nie znajdował już tej samej radości w zabawach, a myśl o wielkich czynach rycerskich zaczęła ustępować miejsca refleksji nad kruchością życia. Zaczęły pojawiać się pierwsze oznaki jego duchowej przemiany. Szukał ciszy, unikał dawnych przyjaciół, spędzał więcej czasu na modlitwie. Jednak w młodości Franciszka najbardziej charakterystyczne były właśnie jego marzenia i pragnienia wielkości. Nie był od początku świętym. Był zwykłym, pełnym życia młodzieńcem, który chciał zdobyć sławę i zaszczyty. Właśnie dlatego jego historia jest tak niezwykła. Pokazuje, że Bóg potrafi przemienić serce nawet tego, kto początkowo żyje zupełnie inaczej niż w duchu Ewangelii. Franciszek z Asyżu przeszedł drogę od lekkodusznego młodzieńca, który kochał zabawę i marzył o chwale, do człowieka całkowicie oddanego Bogu i ubogim. Pierwszy etap jego życia jest ważny, bo pozwala zobaczyć, że jego świętość nie była dana od razu, była owocem głębokiej przemiany, która miała dopiero nadejść. Po powrocie z wojny z Perugią Franciszek nie był już tym samym człowiekiem. Choć na zewnątrz próbował nadal prowadzić życie beztroskiego młodzieńca, wewnętrznie czuł coraz większy niepokój. Wcześniejsze marzenia o sławie rycerskiej zaczęły wydawać mu się puste i nietrwałe. Zaczynał dostrzegać, że bogactwo, przyjemności i uznanie ludzi nie dają prawdziwego szczęścia. W tysiąc dwieście piątym roku Franciszek ponownie wyruszył na wojnę, tym razem z zamiarem zdobycia chwały jako rycerz. Jednak w drodze, podczas noclegu w Spoleto, miał niezwykłe doświadczenie mistyczne. W śnie lub wizji usłyszał głos Boga, który pytał go: Franciszku, komu chcesz służyć? Panu czy słudze? Księciu czy królowi? Odpowiedź była jasna. Prawdziwym królem jest tylko Bóg. To wydarzenie głęboko nim wstrząsnęło. Zamiast udać się na wojnę, zawrócił do Asyżu, zaczynając nowy etap życia. Po tym doświadczeniu Franciszek coraz częściej szukał ciszy i samotności. Spędzał długie godziny w modlitwie, pytał Boga o swoje powołanie i starał się wsłuchiwać w Jego głos. Zmiana, jaka się w nim dokonywała, była widoczna dla otoczenia. Dawni przyjaciele uważali, że stał się dziwny, nie bawił się już jak dawniej, unikał towarzystwa i coraz częściej spotykano go w opuszczonych kościołach, gdzie się modlił. Momentem przełomowym była modlitwa w zrujnowanym kościółku świętego Damiana, stojącym nieopodal Asyżu. Tam, przed wizerunkiem ukrzyżowanego, Franciszek usłyszał słowa Chrystusa: Franciszku, idź i odbuduj mój kościół, który, jak widzisz, chyli się ku upadkowi. Młody Bernardone potraktował te słowa dosłownie. Zaczął własnymi rękami naprawiać zniszczony kościół, zbierając kamienie i wykonując najprostsze prace. To wydarzenie miało jednak głębszy sens. Chrystus nie prosił Franciszka tylko o fizyczną odbudowę świątyni, ale o odnowę całego kościoła, który w tamtych czasach przeżywał kryzysy. Franciszek na początku tego nie rozumiał, ale posłusznie podjął się zadania, które wkrótce stało się symbolem jego duchowej misji. Coraz bardziej otwierał serce na ubogich i cierpiących. Szczególnym doświadczeniem dla niego było spotkanie z trędowatym. Dotychczas Franciszek, jak wielu ludzi tamtych czasów, brzydził się chorych i unikał kontaktu z nimi. Jednak pewnego dnia, pokonując strach, objął i pocałował trędowatego. To doświadczenie odmieniło go na zawsze. W drugim człowieku, nawet tym najbardziej odrzuconym, zobaczył samego Chrystusa. W miarę jak jego serce przemieniało się pod wpływem Bożej łaski, Franciszek zaczął odchodzić od dawnych przyzwyczajeń. Sprzedawał swoje rzeczy, a pieniądze rozdawał biednym. Coraz częściej modlił się, prosząc o światło i siłę do pełnienia Bożej woli. Ludzie w Asyżu zaczęli uważać go za szaleńca, bogaty syn kupca, który porzuca wygody i spędza czas wśród biednych i w ruinach kościołów, wydawał się im niezrozumiały. Jednak Franciszek wiedział, że jego życie zmierza ku radykalnej przemianie. Bóg stopniowo uwalniał go od pragnienia bogactwa, zaszczytów i uznania. Zamiast tego rodziła się w nim tęsknota za prostotą, ubóstwem i całkowitym zaufaniem Chrystusowi. To właśnie w tym czasie zaczęło się w nim dojrzewanie powołania, które wkrótce miało doprowadzić go do całkowitego zerwania z dawnym życiem i wyboru drogi radykalnego naśladowania Jezusa. Proces przemiany wewnętrznej Franciszka, zapoczątkowany doświadczeniami wojny, niewoli i wizji w Spoleto, stopniowo prowadził go do momentu radykalnego zerwania z dotychczasowym życiem. Była to droga pełna napięć, niezrozumienia ze strony otoczenia, a nawet konfliktu z własną rodziną. Franciszek coraz częściej przebywał na modlitwie, szukając ciszy w małych kaplicach wokół Asyżu, jak świętego Damiana czy Porcjunkula. Pociągało go ubóstwo i prostota, które odkrywał jako prawdziwy skarb. Zamiast bogactwa i zaszczytów wybierał kontakt z biednymi i chorymi.
To właśnie w tym okresie zaczął oddawać swoje rzeczy potrzebującym, co budziło zgorszenie i oburzenie jego ojca, Pietro Bernardone. Kluczowym momentem był gest całkowitego odrzucenia majątku rodzinnego. Ojciec, zirytowany zachowaniem syna, postawił go przed sądem biskupa Asyżu, żądając, aby zwrócił mu pieniądze i zrezygnował z dziedzictwa. Wtedy Franciszek, w akcie niezwykłej odwagi i symbolicznego zerwania z dawnym życiem, zdjął z siebie ubrania i oddał je ojcu, mówiąc: Dotąd nazywałem cię ojcem na ziemi. Odtąd mogę mówić tylko: Ojcze nasz, który jesteś w niebie. Biskup okrył go swoim płaszczem, a Franciszek, nagi i wolny od dóbr, rozpoczął nowe życie w całkowitym ubóstwie. Od tego momentu przyjął styl życia, który na zawsze go zdefiniował. Chodził boso, odziany jedynie w prostą tunikę z surowego materiału, przepasaną sznurem. Jego domem stały się ulice i pola wokół Asyżu, a towarzystwem biedni i chorzy. Nie wstydził się przebywać wśród trędowatych, których dawniej unikał. W ich cierpieniu widział samego Chrystusa. Franciszek rozpoczął odbudowę zrujnowanych kościołów, najpierw świętego Damiana, a później Porcjunkuli, która stała się sercem ruchu franciszkańskiego. Pracował fizycznie, żebrał o kamienie i materiały, sam dźwigał belki i murarskie narzędzia. Dla wielu mieszkańców Asyżu wydawało się to szaleństwem, bogaty syn kupca, który żyje jak żebrak i zajmuje się ruinami. Ale dla Franciszka było to odpowiedzią na słowo Chrystusa: odbuduj mój kościół. Jego nawrócenie nie było jedynie zmianą stylu życia, było całkowitym przewartościowaniem. W świecie, który cenił bogactwo i władzę, Franciszek wybierał to, co uważano za hańbę: ubóstwo, pokorę i służbę najbardziej zapomnianym. Zamiast marzyć o sławie rycerskiej, zapragnął stać się rycerzem Chrystusa, walczącym nie mieczem, lecz modlitwą, miłością i świadectwem. Radykalizm Franciszka budził podziw u niektórych, ale także szyderstwa i krytykę. Wielu uważało go za szaleńca, który marnuje swoje życie. On jednak odpowiadał czynami, troską o ubogich, radością w modlitwie i niezwykłą wolnością ducha. Z czasem jego przykład zaczął przyciągać innych młodych ludzi, którzy również pragnęli żyć w prostocie i całkowicie oddać się Bogu. Radykalne nawrócenie Franciszka to moment, w którym Ewangelia stała się jego jedynym prawem życia. Już nie tylko czytał ją czy słuchał w kościele, chciał ją wypełniać dosłownie. Jego droga była prosta i wymagająca zarazem, żyć jak Chrystus, ubogi i pokorny, służący każdemu człowiekowi.
Ten radykalizm sprawił, że Franciszek stał się postacią, której nie można było zignorować. Jedni nazywali go Bożym szaleńcem, inni świętym już za życia. On sam jednak widział siebie tylko jako małego sługę wielkiego Boga. Radykalne nawrócenie Franciszka, jego życie w ubóstwie i prostocie zaczęły przyciągać ludzi. Na początku był samotnym Bożym szaleńcem, którego wielu mieszkańców Asyżu traktowało jak dziwaka. Jednak z czasem w jego postawie dostrzegano coś więcej: autentyczność, radość i moc Ewangelii przeżywanej w czystości. W tysiąc dwieście ósmym roku, podczas mszy świętej w kościółku Porcjunkuli, Franciszek usłyszał słowa Ewangelii, które stały się fundamentem jego duchowości. Nie bierzcie nic na drogę, ani torby, ani dwóch sukien, ani sandałów, ani laski. Zrozumiał to jako osobiste wezwanie do dosłownego naśladowania Chrystusa i apostołów. Od tej chwili jego życie nabrało jeszcze większej przejrzystości, miał tylko jedną prostą tunikę przepasaną sznurem, żył z pracy własnych rąk i jałmużny, a wszystkie swoje działania opierał na Ewangelii. Taki styl życia zaczął przyciągać innych. Najpierw dołączyło do niego kilku młodych ludzi z Asyżu i okolic, którzy widząc jego radość i prostotę, zapragnęli żyć podobnie. Pierwszymi braćmi byli między innymi Bernard z Quintavalle, bogaty mieszczanin, który sprzedał cały swój majątek i rozdał ubogim, oraz Piotr z Katanii, notariusz. Wkrótce było ich już kilkunastu. Franciszek nie chciał tworzyć nowej wspólnoty zakonnej w klasycznym sensie, pragnął po prostu żyć Ewangelią razem z tymi, którzy poczuli takie samo wezwanie. Bracia nazywali siebie pokutnikami z Asyżu, a ich życie było niezwykle proste. Chodzili po wsiach i miasteczkach, głosząc Ewangelię słowem i przykładem. Zajmowali się najniższymi pracami, pomagali chorym, troszczyli się o trędowatych, a nocami modlili się i śpiewali psalmy. Ludzie, którzy ich spotykali, widzieli w nich coś nowego. Świadków Boga, którzy nie głosili teorii, lecz żyli tym, o czym mówili. Franciszek zdawał sobie jednak sprawę, że aby jego wspólnota mogła się rozwijać, potrzebne jest zatwierdzenie Kościoła. Dlatego w tysiąc dwieście dziewiątym roku udał się z braćmi do Rzymu, by spotkać się z papieżem Innocentym trzecim.
Była to odważna decyzja. Grupa prostych, ubogich mężczyzn ubranych w szorstkie tuniki stanęła przed najważniejszym dostojnikiem Kościoła. Legenda mówi, że papież początkowo nie chciał ich przyjąć, uważając ich za kolejnych fanatyków. Jednak podczas snu miał wizję. Widział, jak mały, biedny człowiek podtrzymuje chwiejący się Kościół Laterański, największą bazylikę Rzymu. Zrozumiał, że to Franciszek i jego bracia zostali posłani, aby odnowić Kościół. Wtedy zatwierdził ich sposób życia ustnie, zachęcając, by trwali w swoim ubóstwie i głoszeniu Ewangelii. Tak powstał zakon braci mniejszych, Franciszkanie. Nie był to zakon w tradycyjnym sensie, z klasztorami i własnością, ale wspólnota żyjąca wędrownie i ubogo. Bracia mieszkali w szałasach, małych kapliczkach i jaskiniach. Ich siłą była prostota i autentyczność. Wieść o nich rozchodziła się szybko. Wkrótce dołączyli kolejni bracia, a także kobiety, wśród nich świętego Klara, która założyła wspólnotę żeńską, znaną dziś jako Klaryski. Wokół Franciszka zaczęło powstawać wielkie dzieło, które miało odmienić oblicze Kościoła. Założenie zakonu było jednym z najważniejszych momentów w życiu Franciszka. Jego pragnienie życia Ewangelią znalazło wyraz w wspólnocie, która po ponad osiemset latach wciąż istnieje i działa na całym świecie. To właśnie wtedy zaczęła się historia Franciszkanów, ludzi, którzy z radością i prostotą naśladują Chrystusa ubogiego i pokornego. Jednym z najbardziej charakterystycznych rysów duchowości świętego Franciszka była jego niezwykła relacja ze światem stworzonym. W czasach, gdy przyroda często była traktowana jako coś groźnego lub obojętnego, Franciszek widział w niej odbicie dobroci Boga. Wszystko, co istnieje, zwierzęta, rośliny, słońce, księżyc, wiatr i woda, było dla niego braćmi i siostrami. Ta postawa płynęła z głębokiego poczucia, że cały świat jest jednym wielkim dziełem Stwórcy, a człowiek nie jest panem stworzenia, lecz jego częścią. Franciszek nie patrzył na przyrodę w sposób romantyczny, jak to bywa dzisiaj, lecz teologiczny, widział w niej księgę, w której można odczytać miłość Boga. Najlepszym świadectwem tej duchowości jest pieśń słoneczna, zwana też hymnem stworzenia, którą Franciszek ułożył pod koniec życia.
W pieśni tej zwraca się do elementów natury jak do rodzeństwa. Pochwalony bądź, Panie mój, z wszystkimi Twymi stworzeniami, a przede wszystkim z bratem słońcem, które dzień daje, a Ty przez nie świecisz. To hymn wdzięczności, prostoty i radości z istnienia świata, w którym każdy element ma swoje miejsce w Bożym planie. Z Franciszkiem wiąże się wiele historii pokazujących jego niezwykłą więź z przyrodą. Najsłynniejsza to spotkanie z wilkiem z Gubbio. Zwierzę terroryzowało okoliczną ludność, zabijając owce i zagrażając mieszkańcom. Franciszek wyszedł mu naprzeciw, uczynił znak krzyża i przemówił do wilka, nazywając go bratem. Zwierzę uspokoiło się i zawarło z nim pokój. Odtąd miało nie szkodzić ludziom, a mieszkańcy Gubbio zobowiązali się je karmić. Jego miłość do stworzenia nie była jednak celem samym w sobie. Franciszek widział w przyrodzie drogę prowadzącą do Boga. Każde stworzenie stawało się dla niego znakiem miłości Stwórcy. To głębokie doświadczenie jedności z naturą i Bogiem osiągnęło swój szczyt w roku tysiąc dwieście dwudziestym czwartym, dwa lata przed śmiercią, podczas modlitwy na górze Alwerni. Tam wydarzyło się coś niezwykłego. Franciszek spędzał czas na postach i intensywnej modlitwie, prosząc Boga, aby mógł w pełni uczestniczyć w tajemnicy Chrystusowej miłości. Wtedy miał wizję Serafina, anioła w postaci ukrzyżowanego. W chwili mistycznego zjednoczenia z Jezusem otrzymał stygmaty, rany odpowiadające ranom Zbawiciela, na dłoniach, stopach i w boku. Był pierwszym znanym świętym w historii, który nosił stygmaty Chrystusa. Rany sprawiały mu ogromny ból, a jednocześnie były dla niego źródłem radości, znakiem, że mógł całkowicie upodobnić się do swojego Pana. Bracia, którzy z nim żyli, byli świadkami tego niezwykłego daru, ale Franciszek starał się ukrywać rany, nie chcąc zwracać na siebie uwagi. Stygmaty były potwierdzeniem tego, co przeżywał przez całe życie. Franciszek nie tylko naśladował Chrystusa w ubóstwie i prostocie, ale również uczestniczył w jego cierpieniu. Było to ostateczne przypieczętowanie jego drogi. Miłość do stworzenia i dar stygmatów są ze sobą głęboko powiązane. Franciszek, który widział Boga w każdym elemencie świata, sam stał się ikoną Chrystusa, nosząc jego znaki na ciele. Tak jak słońce, wiatr czy zwierzęta były dla niego przypomnieniem obecności Stwórcy, tak jego własne ciało stało się znakiem Chrystusa dla ludzi.
Dzięki temu Franciszek z Asyżu jest do dziś postrzegany nie tylko jako patron zwierząt i ekologii, ale przede wszystkim jako świadek tego, że miłość do Boga i Jego stworzenia może przemienić człowieka aż do głębi, aż do stygmatów. Ostatnie lata życia świętego Franciszka były naznaczone zarówno niezwykłą duchową dojrzałością, jak i wielkim cierpieniem fizycznym. Jego ciało było coraz bardziej wyniszczone surowym trybem życia, postami, chorobami i stygmatami, które od tysiąc dwieście dwudziestego czwartego roku zadawały mu nieustanny ból. Jednak mimo tego Franciszek nie przestawał promieniować radością i pokojem, które przyciągały ludzi z całych Włoch i spoza nich. Pod koniec życia Franciszek był prawie całkowicie niewidomy. Cierpiał również na różne choroby układu pokarmowego i gorączki. Lekarze i bracia starali się mu ulżyć, ale niewiele mogli zrobić. Franciszek nigdy nie skarżył się na swoje cierpienia, przeciwnie, traktował je jako dar, który pozwalał mu jeszcze bardziej upodobnić się do Chrystusa. W jednej z modlitw nazywał chorobę siostrą, bo pomagała mu zjednoczyć się z Panem. W tysiąc dwieście dwudziestym piątym roku, mimo cierpienia, stworzył swoje największe dzieło poetyckie, pieśń słoneczną, hymn wdzięczności wobec Boga za całe stworzenie. To zadziwiające, że człowiek niemal niewidomy, żyjący w bólu, potrafił napisać słowa pełne radości, w których nazywał słońce, wiatr, wodę i ziemię swoimi braćmi i siostrami. Pieśń ta jest dziś jednym z najpiękniejszych świadectw franciszkańskiej duchowości, wdzięczności, prostoty i głębokiej jedności z całym światem stworzonym. W tysiąc dwieście dwudziestym szóstym roku stan Franciszka gwałtownie się pogorszył. Bracia przenieśli go z góry Alwerni z powrotem do Asyżu, aby mógł spędzić ostatnie dni wśród swojej wspólnoty. Wiedział, że zbliża się jego koniec. Prosił, aby położono go nago na ziemi, ponieważ chciał umrzeć tak jak żył, w całkowitym ubóstwie, niczego nie posiadając. Wieczorem trzeciego października tysiąc dwieście dwudziestego szóstego roku, otoczony przez braci, Franciszek zaintonował psalm sto czterdziesty pierwszy. Głośno wołam do Pana, głośno błagam Pana, Po chwili zaczął odmawiać psalm sto czterdzieści dwa, a w końcu z ust jego popłynęła modlitwa do Ojca Niebieskiego. Według relacji świadków, Franciszek odszedł z tego świata spokojnie, z twarzą zwróconą ku niebu, wypowiadając imię Jezusa. Miał wtedy około czterdziestu czterech lat. Śmierć Franciszka była wydarzeniem, które poruszyło całe Włochy. Dla wielu był już świętym za życia, człowiekiem, który radykalnie żył Ewangelią i całym sobą głosił miłość Boga. Tłumy wiernych gromadziły się w Asyżu, by oddać mu hołd. Pogrzeb odbył się czwartego października tysiąc dwieście dwudziestego szóstego roku. Bracia przenieśli ciało Franciszka do kościoła świętego Jerzego w Asyżu. Tam rozpoczął się spontaniczny kult. Wierni modlili się przy jego grobie, prosząc o wstawiennictwo i otrzymując liczne łaski. Wieść o śmierci Franciszka rozeszła się błyskawicznie po całej Europie. Jego życie stało się inspiracją nie tylko dla duchownych, ale także dla świeckich. Jego umiłowanie prostoty, braterstwa i pokoju przemawiało do wszystkich, od biednych po możnych. Już dwa lata później, w tysiąc dwieście dwudziestym ósmym roku, papież Grzegorz dziewiąty kanonizował Franciszka w Asyżu. Proces był wyjątkowo szybki, co pokazuje, jak wielkie było przekonanie o jego świętości. Podczas uroczystości papież mówił, że Franciszek jest człowiekiem, który naprawdę naśladował Chrystusa i którego przykład ma odnawiać Kościół. W tym samym roku rozpoczęto budowę wielkiej bazyliki ku jego czci w Asyżu. Bazylika świętego Franciszka, podzielona na część górną i dolną, stała się miejscem spoczynku jego ciała i jednym z najważniejszych sanktuariów chrześcijaństwa. To tam, w pięknych freskach Giota i innych artystów, uwieczniono sceny z jego życia, które do dziś inspirują pielgrzymów. Święty Franciszek pozostawił po sobie ogromne dziedzictwo. Założony przez niego zakon braci mniejszych szybko rozrósł się w całej Europie i stał się jednym z najważniejszych zakonów w Kościele. Wspólnota Klarysek, założona przez świętego Klarę, jego duchową siostrę, również trwa do dziś. A tak zwany trzeci zakon franciszkański daje świeckim możliwość życia w duchu jego charyzmatu. Franciszek stał się symbolem pokoju, prostoty i miłości do stworzenia. W czasach współczesnych papież Jan Paweł drugi ogłosił go patronem ekologów, a papież Franciszek wybrał jego imię na znak odnowy Kościoła i troski o świat stworzony.
Duchowość świętego Franciszka inspiruje nie tylko katolików, jest podziwiany również przez ludzi innych wyznań i światopoglądów, którzy widzą w nim proroka braterstwa i pokoju. Święty z Asyżu, który urodził się jako bogaty syn kupca, a umarł jako ubogi brat wszystkich stworzeń, pozostaje do dziś jednym z najbardziej rozpoznawalnych i czczonych świętych na świecie. Jego życie pokazuje, że prawdziwe szczęście nie kryje się w bogactwie ani władzy, lecz w prostocie, miłości i całkowitym zaufaniu Bogu. Pokój Chrystusa niech zamieszka w Twoim sercu. Wesprzyj nas, klikając subskrypcję, polubienie i zostawiając komentarz. To drobny gest, który bardzo pomaga rozwijać ten kanał i szerzyć Ewangelię coraz dalej.